W tym filmie dołączyłem na serwer Minecraft, na którym nie ma żadnych zasad. Osiągnąłem tam bardzo wiele, a później prawie straciłem wszystko. Jednak może lepiej będzie, jeżeli zacznę od początku.
Lecimy, Szymipol, lecimy, lecimy, lecimy! Lecimy do tego, na outposta, na outposta, na outposta. Tutaj jest outpost, outpost! Dawaj, będziemy w outpoście pierwsi, let's go!
Dodatkowo jest to serwer lifesteal, czyli za każdym razem, kiedy kogoś zabijamy, zgarniamy jego serce.
Ej, zamordowałem krytacza!
A za każdym razem, kiedy giniemy, to serce tracimy.
Kurde!
Tak więc rozsiądźcie się wygodnie, a ja was zapraszam na Lifesteal SMP. Po zabiciu Krytacza pobiegłem ze swoim sojusznikiem Szymipolem oraz Matrixem, którego od początku planowaliśmy zdradzić. Niestety po drodze Szymipol wywalił się w outpoście, co skutkowało utratą jego serca. Potem pobiegliśmy do wioski, gdzie Matrix wywalił się od golema, bo źle postawił bloki, a następnie znaleźliśmy tam Księgę Odrodzenia.
Dobra, mam. Księga Odrodzenia.
Zabiłem golema już bez większych trudności, zrobiłem dla nas tarczę i pobiegłem w kierunku spawna, aby pomóc Szymipolowi. Po drodze spotkałem pewną osobę.
Mam jakiegoś Steve'a, mam kogoś, mam kogoś, mam kogoś, poczekaj, poczekaj. Kto to jest? To jest Strefcia. Gonię Strefcie. Ej, Strefcia tutaj sobie beda zrobił! Ja go mogę zbanować. Ej, Strefcia kuszę ma. Ej, Strefcia ora ode mnie. O kurde! Dobra, oberwał. Wyrzucił mi kuszę.
Niestety Strefcia mi uciekł, tak więc dałem Szymipolowi podstawowe itemy, a potem natknęliśmy się na wrogich graczy.
Chodź, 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 tu jestem. Łap tarczę, łap siekierę. I masz już jak się bronić. I łap jeszcze kilof. Czekaj, zabiję Adama! Jest! 12. serce. O kurde, Merwiak! Oramy! Walą mnie Merwiak i Krytacz.
Na szczęście udało mi się uciec, a później zgarnąłem jeszcze jedno serce, zabijając Adama, jednak potem role się odwróciły.
O kurde, nie, nie mogę, nie mogę, nie mogę. Przy pillagerach są Merwiak i Strefcia. Merwiak i Strefcia mnie gonią. I MacAdam jeszcze! W trzech mnie gonią! Czaj woda, a ja mam łódkę, let's go!
Walą mnie.
Niestety, jak widzieliście, przez laga nie udało mi się postawić łódki, przez co musiałem uciekać przed nimi wpław.
Nie! Dostałem laga i nie zgarnąłem łódki. To jest mój koniec, przyjaciele. Chyba że wsiądę z nimi do łódki. Dobra, rozwaliłem im łódkę, let's go. Zabiłem Adama! 14 serce. Co tu się dzieje? Ej! Zbanowałem cię, Krytacz? Ej, Krytacz mi przychodzi do pokoju, mówi, że go zbanowałem. O kurde, Sendol mnie dogania w łódce. Cześć, zbiję mu łódkę. Ej, on ucieka ode mnie. Nie, nie ucieka, czy? On mi ucieka ewidentnie. Tak, mamy księgę odrodzenia Krytacz, ale... Dobra, Szymipol, posłuchaj, ja się niestety troszkę oddaliłem i straciłem łódkę. O, czekaj, Sendol do natarcia przychodzi. A, to gdzie teraz jesteś?
I tutaj ogólnie trochę ganialiśmy się po morzu, jednak jak wiadomo, nic nie trwa wiecznie.
Najgorszy to błąd z tą łódką zrobiłem, kurde. Ale parkurowiec ze mnie, kurde. Nie, to jest mój koniec, to jest mój koniec. Poczekaj, dwa serca, dwa serca, dwa serca i mnie gonią. Nie, Sendol. Kurde!
Po śmierci odrobiłem itemy, a następnie zgodnie z planem postanowiliśmy zdradzić Matrixa.
Szymipol, dasz mi tarczę? Szymek ma tutaj respawna. Dzięki. Szymek, masz ochotę na melona?
Pewnie zastanawiacie się teraz, o co w ogóle chodzi, ale myślę, że wszystko wyjaśni wam nasza prywatna rozmowa, jaką odbyliśmy z Szymipolem kilka godzin przed startem. W razie gdyby ktoś chciał go zdradzić, ustalmy może jakieś normalne słowo, tak żeby nie było podejrzeń. Co powiesz na melon? Dobre, no to ustalone. To wtedy by było na przykład idę po melona, czy coś w tym stylu. Ok, czyli melon w dowolnym przypadku to hasło do ataku. Dobra, no to skoro teraz wiesz już wszystko, mogę ci pokazać, jak poszła nam walka.
Dawaj, Szymek, mam ochotę na melona. Zjadłbym melona.
Kurde! Dobra, pomóż, dawaj, zabijamy Matikla. Matikle ma 0. Wiem. Kurde, ja jeszcze głodków nie mam. On ma dwa serca około, bo ja go dwa razy z topora walnąłem, topór zadaje 4,5 serca. A to on jedno serce ma. Tylko teraz już się wyregenerował pewnie. O kurde! To mnie wali, Matrix mnie wali. Nie dobra, Szymek, to jest koniec naszej dominacji, musimy orać, musimy orać.
Niestety wyszło jak wyszło, dlatego postanowiliśmy uciekać. Tym bardziej, że Szymipol miał już tylko jedno serce. A kiedy zatrzymaliśmy się na wyspie, aby zebrać itemy, stało się to. Bo ja się próbuję... Okej.
Minuta ciszy.
<laughs> Uczcijmy naszego poległego towarzysza chwilą ciszy. Jakim cudem się wywaliłeś?
Spadłem z dwóch kratek.
Załamany po śmierci przyjaciela, zacząłem wydobywać surowce, aby zrobić diamentową zbroję, a następnie ją zenchantowałem.
Dobra, widzowie, let's go! Godzinka od startu i full diaksowy secik enchantowany.
I tak właśnie wyglądał mój start na Lifesteal SMP.